Ta dzisiejsza uroczystość Trójcy Przenajświętszej zwykle jest albo może napawać lękiem i stwarzać problem dla wielu z nas, ponieważ jest to głęboka tajemnica, dogmat naszej wiary. Tajemnica, przed którą człowiek tak naprawdę jedyne co może, to może uklęknąć. Nie da się tego pojąć, tej prawdy, którą dzisiaj właśnie przeżywamy. Prawdy o Bogu, który jest jeden. Nie tak jakby chcieli ci, którzy są przeciwko trynitarnej rzeczywistości naszego Boga. Mówiąc o tym, że wierzymy w wielobóstwo, a więc jesteśmy poganami, bo mamy trzech bogów, a jeszcze niektórzy dorzucą Matkę Boską i wychodzi, że mamy trzech bogów i jedną boginię. Moi drodzy, prawda nie jest taka. Prawda jest taka, że wyznajemy wiarę w jedno bóstwo, jeden Bóg, który objawia się i działa w trzech osobach: Ojca, Syna i Ducha Świętego. Wspomniałem, że to często bywa problem, zwłaszcza jeżeli chcemy dotknąć tej rzeczywistości naszym intelektem, ale prawda jest taka, że gdyby połączyć wszystkie umysły i wszystkie intelekty wszystkich ludzi, wszystkich czasów, to nie jesteśmy, moi drodzy, w stanie objąć tej rzeczywistości ani w nią wniknąć. Dlatego powiedziałem wcześniej, że jedyne, co stworzenie może uczynić, to po prostu uklęknąć i oddać cześć i uwielbić Boga, który w ten sposób nam się objawia i który w ten sposób istnieje. Jedno dziecko kiedyś po takiej katechezie na temat Trójcy Przenajświętszej krzyknęło: a to Bóg jest rodziną! Tak, Bóg jest rodziną, Bóg jest wspólnotą trzech osób. I to jest dla nas, moi drodzy, też dobra nowina, bo Bóg nie jest samotnikiem, tak jak my nie jesteśmy samotną wyspą, jak kiedyś pisał Tomasz Merton. My żyjemy we wspólnocie, a zwłaszcza jako ochrzczeni żyjemy we wspólnocie z Ojcem, Synem i Duchem Świętym, z naszym Bogiem. Ale spróbujmy się nad tą tajemnicą pochylić. Przy czym, moi drodzy, pamiętajmy o tym, że jest to prawda, która bije z kart Pisma Świętego. Nie jest ona wymyślona przy biurku przecież. Przez żadnego teologa, ani papieża, ani biskupa. To jest dogmat i to jest prawda, która jest obecna i wynika i wypływa z kart Pisma Świętego. Owszem, w Starym Testamencie nie ma jeszcze pełnej prawdy o Trójcy Przenajświętszej. Izrael przecież żył pośród narodów pogańskich, które wierzyły w wielobóstwo. Miały przeróżnych bożków do, że tak powiem kolokwialnie, do różnych spraw w życiu codziennym. I dlatego trudno było uchronić i obronić wiarę w jednego Boga, Boga Jahwe. Dlatego ta prawda i ta tajemnica, ona ewoluuje na przestrzeni Starego, a uzyskuje swoją pełnię na kartach Nowego Testamentu.
Tutaj nie ma wątpliwości, bo przecież w Nowym Testamencie, w Ewangeliach, od chociażby w dzisiejszych fragmentach, które usłyszeliśmy w drugim i czytaniu i w dzisiejszej Ewangelii, słyszymy o Bogu, Ojcu, Synu Jezusie Chrystusie, naszym Zbawicielu i o Duchu Świętym. Od chociażby w tym tekście drugiego czytania. A nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Przez Ducha Świętego. Przy czym, moi drodzy, zwróćmy uwagę na to, że te teksty pokazują nam prawdę o tym, że ten Duch Święty nie jest jakąś ideą, jakąś myślą, jakąś filozofią. To jest rzeczywista osoba, to jest postać. Dlatego w tym Duchu Świętym, o którym mówiliśmy tydzień temu przy okazji uroczystości zesłania Ducha Świętego, ten Jezus Chrystus pozostaje obecny w swoim Kościele. Ta prawda ewolu- ewoluuje, rozwija się bardzo powoli i delikatnie. Tak jak, moi drodzy, wiele innych prawd. Weźmy chociażby kwestię małżeństwa. Stary Testament. Najpierw mamy poligamię, prawda? Potem mamy małżeństwa i związki monogamiczne w Izraelu z możliwością oddalenia żony, prawda? A Jezus Chrystus przynosi i pogłębia tę prawdę i mówi o nierozerwalności już małżeństwa. Albo chociażby kwestia oddawania kultu Panu Bogu. Najpierw Izrael, który może oddawać kult w każdym miejscu. Potem, kiedy zbudowano świątynię, to właśnie tam jest ten kult obecny i w tym miejscu jest skoncentrowany. W późniejszych czasach nie było, było nie do wyobrażenia, aby oddawać Panu Bogu kult i składać Jemu ofiarę poza świątynią. A Jezus Chrystus, kiedy przychodzi i naucza i objawia całą prawdę, mówi o tym, że cześć Bogu będziemy oddawać nie na tej górze, górze Garizim, jak chciała Samarytanka w tej rozmowie przy, przy studni z Panem Jezusem, ani w Jerozolimie, mówi Pan Jezus, ale w duchu i w prawdzie. W duchu przez duże D i prawdzie przez duże P. W prawdzie, którą jest nasz Bóg. I tak samo ta prawda o Trójcy Przenajświętszej, ona ewoluuje. I zwróćmy, moi drodzy, uwagę na to, że jest wiele tekstów, które mówią o duchu w Starym Testamencie, ale też ukryte, ukryta rzeczywistość tej Trójcy Przenajświętszej w niektórych tekstach Starego Testamentu. Ot chociażby w tym dzisiejszym pierwszym czytaniu, w fragment wyjęty z Księgi Przysłów, czytamy o tej mądrości. I w pierwszym zdaniu słyszymy już: Pan mnie zrodził. W poprzednim tłumaczeniu było Pan mnie stworzył, ale w tym tłumaczeniu jest Pan mnie zrodził, co świadczy o tym, że jest, że jest ta sama natura.
Zrodzonego i tego, który rodzi. Boska natura. Można by powiedzieć, i tak odczytują egzegeci, że ta mądrość to jest właśnie objawienie prawdy o Jezusie Chrystusie, o Bożym Synu. Tym bardziej, że czytamy, już nie będę przytaczał całego tekstu, ale chociażby końcówkę. I byłam przy nim mistrzynią, rozkoszą jego dzień po dniu, cały czas igrając przed nim, igrając na okręgu ziemi, radowałam się przy synach ludzkich. Byłam przy stworzeniu, przy wszystkim, co Bóg stworzył jako praprzyczyna wszystkiego. Czyli ta mądrość, ten Jezus, ten Boży Syn był od samego początku. To nam przypomina, moi drodzy, prolog do Ewangelii Świętego Jana, który mówi, na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. I wszystko przez nie się stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. To jest właśnie prawda o tej drugiej osobie Trójcy Przenajświętszej, o Jezusie Chrystusie, Bożym Synu, który nie został, że tak powiem, w cudzysłowie, gdzieś tam w pewnym momencie historii ludzkiego istnienia zrzucony z obłoków. Nie. On współistniał z Ojcem od zawsze i na zawsze, ale został posłany, aby wypełnić wolę Ojca, aby oddać życie za każdego z nas i przynieść nam zbawienie. Pozwólcie, moi drodzy, bo nie wiem, czy pamiętacie, w zeszłym roku przy tej okazji pokazywałem wam taki duży, duży, nie wiem jak to nazwać, kilim z ikoną Rublowa Trójcy Przenajświętszej. Dzisiaj o tym nie będę mówił, może innym razem, ale posłużę się dzisiaj pewną myślą, pewnymi przemyśleniami pisarza francuskiego. Nie chcę wymieniać jego nazwiska, bo nie znam francuskiego, a przytoczył to pewien jezuita w swojej książce Alessandro Pronzato. I on, ten francuski pisarz, mówi tak: człowiek, a zwłaszcza chrześcijanin, żyje bądź powinien żyć w takiej potrójnej rzeczywistości, płaszczyźnie, potrójnym odniesieniu. Po pierwsze, ta, to pionowe, pionowa rzeczywistość naszego istnienia, pozioma i głębia. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś mówiąc o człowieku, a to tak mi kiedyś przyszło na myśl, gdy miałem rekolekcję dla młodzieży, mówiłem o tym, że nam się zdarza niestety żyć jak płaszczaki. Mamy długość i szerokość, ale brakuje nam Tej rzeczywistości pionowej, wertykalnej, która pozwoli nam spojrzeć ku Ojcu i z nim, i z Nim mieć relację. Ale to tak na marginesie. My nie jesteśmy płaszczakami, więc próbujemy żyć w tej potrójnej płaszczyźnie pionowej, poziomej i płaszczyźnie głębi. Zobaczcie, w momencie, kiedy człowiek świadomie zaczyna żyć w tej relacji poziomej, to ma więź i relację z Ojcem, z Bogiem Ojcem. I w tej relacji on jawi się jako ten człowiek, jako syn. Syn, który jest posłuszny, syn, który jest zależny, syn, który jest całkowicie oddany i pełen miłości Ojcu. Gdy braknie tej rzeczywistości poziomej i tej relacji wertykalnej w życiu człowieka, w życiu chrześcijanina, wówczas ten człowiek zaczyna żyć w ciągłym buncie przeciwko właśnie temu Ojcu. Tak jak, tak jak ten syn marnotrawny, albo tak jak młody człowiek, który obraził się na Ojca i, i, i nie chce być mu posłuszny i nie czci go, odchodzi od niego. To jest wielka tragedia takiego człowieka. Idąc dalej, w tej płaszczyźnie y, poziomej, żyjąc w tej płaszczyźnie świadomie, my żyjemy w relacji z drugim człowiekiem, który jest naszym bratem, naszą siostrą, naszym przyjacielem. Każdy inny człowiek. To jest ta rzeczywistość wokół nas. I zobaczcie, jeżeli my świadomie w tej relacji żyjemy, to my zaczynamy przeżywać swoje człowieczeństwo jako bracia wobec innych. Jako bracia wobec innych. Jeżeli zabraknie tej rzeczywistości w naszym życiu, to zaczyna się okazywać, że my stajemy się samolubami, egoistami, egocentrykami. Pozostaje bardzo często niestety e, samotność. Idąc dalej, głębia to ta rzeczywistość wewnętrzna naszego życia, to ten duch i dusza. To jest ta rzeczywistość, dzięki której możemy kreować, możemy modlić się, możemy kontemplować, możemy rozmyślać. I zobaczcie, jeżeli zabraknie tej wewnętrznej rzeczywistości, tej głębi w człowieku, wówczas bardzo często pozostaje niestety pustka i powierzchowność. Dlaczego o tym mówię, przytaczając tę myśl tego, tego francuskiego pisarza? Ano dlatego, ponieważ kiedy otworzymy Pismo Święte, a zwłaszcza Nowy Testament, a jeszcze szczególniej Ewangelię, wówczas spotykamy Boga, który staje przed nami jako Ojciec. Nie jako przełożony, nie jako ktoś, jakiś ziemski autorytet, tak jak w tej relacji poziomej, ale jako Ojciec. Zobaczcie, jako Ojciec, który jest pełen miłości, dobroci, miłości, przebaczenia, miłosierdzia, wyczekiwania na powrót marnotrawnego syna. To jest właśnie ta rzeczywistość ym, pozioma.
Dalej spotykamy tego Boga na kartach Ewangelii, który w Jezusie Chrystusie jest naszym bratem. Bratem, który jest do nas we wszystkim podobny oprócz grzechu. I my, żyjąc w tej perspektywie, stajemy się najbliższymi przyjaciółmi naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. To jest ten Bóg, który w Jezusie Chrystusie jest wokół nas. To jest ten moment, kiedy Pan mówi, bo byłem głodny, bo byłem spragniony, bo byłem przybyszem, bo byłem w więzieniu, a usłużyliście mnie. Hmm? I trzeci wymiar to jest ta rzeczywistość głębi, ta duchowa rzeczywistość, ta rzeczywistość wewnętrzna. To jest nic innego jak właśnie wypełnienie i napełnienie nas duchem, którego Bóg posyła razem ze swoim Synem, aby był obecny w Kościele, aby był obecny w nas, aby był obecny pośród nas. I to ten Duch nas napełnia, On nam nadaje kształt. To jest to wszystko, o czym mówiliśmy tydzień temu, nie będę już do tego wracał. A zatem, moi drodzy, zobaczmy. To pytanie, kim jest Bóg? I ta dzisiejsza uroczystość, przypominająca nam prawdę o Bogu, który ma jedną naturę boską, ale jest dla nas jako Ojciec, Syn i Duch Święty. To jest nic innego jak nasza codzienność. To jest nic innego jak nasza codzienność. To jest przeżywanie naszego chrześcijaństwa jako syn wobec Ojca, jako brat wobec Boga, który objawia nam się w Jezusie Chrystusie i jako ci, którzy są napełnieni mocą Bożego Ducha. Przypomnę jeszcze tylko na koniec, święty Augustyn rozmyślał o tej prawdzie Trójcy Przenajświętszej, przechadzając się brzegiem morza. I tak rozmyślał, zamyślony, odjechany zupełnie. I nagle zobaczył dziecko, które wykopuje dołek i takim kubeczkiem przelewa wodę z tego morza do tego dołeczka. Augustyn podchodzi i mówi do niego, co ty robisz? On mówi, no przelewam wodę do tego, do tego dołka. On mówi, nigdy tego nie dasz rady zrobić. A mały tak spojrzał na niego i mówi, ja prędzej przeleję tę wodę do tego dołka, niż ty zrozumiesz prawdę o Trójcy Przenajświętszej. I taka jest prawda. Bo nasz intelekt i nasz umysł jest za mały. Ale mamy dwa kolana, aby tę rzeczywistość uczcić i tego Boga uwielbić. I zobaczcie, to, to przemyślenie tego francuskiego pisarza, ono nam pozwala tego Boga trójjedynego spotkać w naszej codzienności. Czy na modlitwie, czy w drugim człowieku, czy w mocy działania Bożego Ducha.
Święty Jan od krzyża, tak już na zakończenie, jako puentę tego naszego dzisiejszego rozważania, bardzo często powtarzał: przyjmując Chrystusa w Komunii Świętej pod postacią chleba i wina, przyjmujesz zawsze całą Trójcę Przenajświętszą. Uczyńmy wszystko, aby ten Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty, który nam się w ten sposób objawia, do nas przychodzi i z nami się spotyka, znalazł godne mieszkanie, piękną świątynię naszego wnętrza i naszego człowieczeństwa. Amen.